This is Doctor Marie Delacroix of the U N N Van We've been hijacked by an unknown force. Ship security has been compromised. Do not allow the ship... Repeat, do not allow the ship to leave under any circumstances. I don't know what we're up against here.
Witam! Alank dwa z tej strony, a to jest siódmy odcinek naszej serii Let's Play System Shock dwa. W poprzednim odcinku dowiedzieliśmy się, że mamy znaleźć ciało szefa stacji medycznej. Znaleźliśmy też log opisujący kłótnię między dwoma członkami załogi. I więc idziemy dalej. O ile wy tego nie zauważyliście najpewniej, na szczęście, muszę się przyznać, że przez... nie było mnie tutaj w grze prawie miesiąc. Z przyczyn technicznych niestety, co oznacza, że w przeciwieństwie do was przez cały miesiąc nie wiedziałem, co się stało z szefem działu medycznego dokładnie, co się z nim dokładniej stało, także dlaczego umiera i jak długo jeszcze przeżyje. W dodatku zdążyłem już zapomnieć, jak bardzo straszna jest ta gra. O, mogę wystrzeliwać serwami. Nie, niech będzie normalne wystrzeliwanie, wygłupiajmy się. Granaty. Jeden uszkodzony pistolet, jeden w miarę sprawny pistolet. Pociski do shotguna. Medhype. Rifle. Implant. Drugi implant znaczy się. Ciekawe, czy umiem go użyć. Dobra. Gdzie, gdzie ostatnio skończyliśmy grę, szanowni państwo? Mhm. Research and Development, tak? A tutaj gdzieś znajduje się nasz pan medyk. To nie jest dobra wiadomość. Idziemy dalej. Po pierwsze słyszę coś brzmiało jak zamykane drzwi, ale nie słyszę kroków, to już dobrze. Tak, drzwi to za nami się zamknęły, racja. Po drugie to wygląda jak jakieś szpony, a ten ktoś stanowczo nie zginął śmiercią naturalną.
Tak mnie boli, że nie mogę tutaj chodzić bokiem, bym wyszedł bokiem za róg. Security Control Station, to dobrze. Kamera? Nie. Żadnych duchów prosimy. To jest Speed Booster, dobrze. Teoretycznie to może być kamera. Nie, bo się nie kręci. Okej, mapa pokazuje, że po prawej mamy duże pomieszczenie. Po lewej mamy Security Control Station. Kamery? Nie widzę żadnej, to dobrze. Aha, to jest góra tego pomieszczenia, w którym poprzednio byliśmy. Jest tym także shotgun, co jest miłe. Okej. Mogę tego użyć? Standard Open trzy, niech mnie licho. A, dlaczego mam tak wysokie statystyki w broni energetycznej? Nie mam? Byłem pewien, że mam coś w broni energetycznej. Tylko tu jest Security Control Station, pewnie będę jej, potrze- będę jej potrzebował. Czy chcę marnować moje bezcenne czterdzieści dwa nanity? Nie. Mam trochę nabojów, pomęczę się. Okej. Coś chyba jest do podniesienia. Trochę za dawno nie słyszałem już naszego ulubionego głosu. We are many. Tam jest kamera, okej. Mogę ją rozbroić za koszt dziesięć. Bądź zniszczyć nabojami. Nabojów mam dziesięć plus dwanaście plus piętnaście, nie, plus piętnaście. dwadzieścia pięć sztuk. Naboje mi się w tym momencie mniej przydadzą. Implant sobie zostawię na później, kiedy będę naprawdę potrzebował. Okej. To musi być szybka akcja, panie i panowie. Bardzo szybka.
Okej. Nic mnie nie atakuje? To miło. Sześć naboi. Nabo sześć nabojów. Dobrze. <clears throat> Zapiszę grę. Odzwyczaiłem się już zapisywania gry. Tak dawno mi tu nie było. Więc już nie jesteśmy w Medical Bay, jesteśmy już w Science Sector, ale w sumie to chyba też część, część Medical Bay. A więc tam jest szef Medical Bay, tak? Mm, najpewniej. Dobra. Watts, doktor James R. Dobrze, tylko teraz w jakim stanie on jest, oprócz tego, że umiera?
Are we ju- I'm sorry.
I'm sorry too, bro. Mam nadzieję, że to nie był kapitan. Znaczy szef działu medycznego. Dobra. Okna w przestrzeń. A tu ogółem nic nie ma. Winda, świetnie. Żadnego ruchu, żadnych kamer. Okej. Hybryda. Kola.
They're not dead. They want you, you understand? They want you as a host. Get away.
Tam jest jeden z nich, jak, to się, jak rozumiem. Może mnie jeszcze nie zobaczył. O, co do diabła! Dobra, szybko. Uuu, prawie podskoczyłem. No. Chodź tutaj, następny. Tam był jeszcze. Tak to mogę się leczyć, prawda? To jest Surgical Unit, świetnie. Okej. They want you as a host. Nie chcę zostać hostem dla cholernego pasożyta. Dyski z danymi. Dwa audiologi, świetnie. Okej. Fuck. Fuck. Nie żyjesz.
Items dropped.
Armor piercing bullets i pomyślmy, wyrzućmy ten pistolet zepsuty. Mogę z nim coś zrobić? Nie.
Okej, podnieśmy ten drugi, zobaczcie, że on nie jest w lepszym stanie. Terrible. Pocieszające, okej. Nie ufam ci, myślę, że możesz stać w każdej chwili. Stajmy tak, żebyśmy mogli wszystko obserwować. Okej. Z tych tur rur nic nie wyjdzie, dobra. Przesłuchajmy te logi.
The time is sixteen thirty. Autopsy subject A. Watson. Now we're going to make the first incision in... Hold him down. I'm Nurse! Trying to! Nurse! I'm trying!
To nie jest dobre.
All right, calm down already. The access code to the conduit is one two four five one. I've got an autopsy at sixteen thirty, but let's grab a beer on the recreation deck afterwards. Sound good?
jeden, dwa, cztery, pięć, jeden. A potem napijemy się piwa, tak? Przykro mi, niczego się już nie napijesz. Przyda mi się jakaś broń energetyczna. To nie zaraz słyszę od naszej miłej znajomej. Good work, I'm uploading more modules. Najwyraźniej nie zabili go, żeby służył jako przynęta. A ich ciała poznikały, dobra. Mapa prawdy nam powie. To i nie ma wyjścia, prawda? Tak się tego bałem. Czy muszę przejść całą drogę z powrotem, starając się w miarę możliwości nie umrzeć? Okej. Kolejne przygody w kosmosie, powiedziałem. Żadnych duchów, technozombie i tak dalej. To, że nigdy nie wiem, kiedy oni wyskoczą za rogu, jest w sumie jeszcze gorsze, niż gdyby od razu wyskoczyli za rogu i się pokazali. Tum, czy te drzwi po lewej mógłbym otworzyć? To by mi ułatwiło drogę. Sprawdźmy. Okej. Wybaczcie to nerwowe zapisywanie gry, ale... Mówi się trudno, musi się przyzwyczaić. Byłem już tutaj? Chyba nie.
Our new flesh.
Nie. Nie było mnie, bo tam jest jeden z tych przeklętych zmutowańców. Tylko pytanie, gdzie dokładnie? Po prawej i po lewej mam wejść. Tu jesteś, poprańcu. Skrócę twoje cierpienia. Okej. Tu nikogo nie ma. Chyba ich trochę zaskoczyłem. Nie spodziewali się może, że pójdę od tej strony. To mat.
Hi there. Please make your selection.
Naprawdę wyobrażasz sobie, że będę teraz coś kupował. Mam za mało nanitów poza tym. Tu już byłem? Hmm. Wygląda jakiś składzik. Miło byłoby tam skoczyć, ale z drugiej strony... Dziwne. Byłem pewien, że już tu byłem. To nie jest mój skład chemikaliów? Nie. Żadnych ciał, żadnych duchów. Okej, czy musiałem już tu być? Skoczmy na dół, sprawdźmy, co tam jest. Najpewniej i tak stąd będzie jakieś wyjście, które doprowadzi mnie do celu. Spróbujmy tylko nie, nie, nie zadać sobie żadnych obrażeń, robiąc to. Okej. Kamer nie ma. A, to był ten zombiak, którego widzieliśmy z zewnątrz. To jest na drabinka, świetnie. Hak? Świetnie. Kost pięć, jeszcze lepiej. Aha. Ha! Świetnie. Nanity i nanity kosz. Jeszcze więcej nanitów. W tych kontenerach niczego nie ma, dobra. Ten sufit jest trochę psychodeliczny, nie uważacie? Okej. Okay. Dobrze, przesadzam. Zmniejszę ilość zapisów gry. Mm, dobrze. Ej, otwórz się. To już byłem. Tam była kamera, już ją zniszczyłem. Okej. Pytanie, czy będą jakieś niespodzianki. A jeśli tak, to ile? Okej, nic nie słyszę. Security crate. A, już tu byłem, wszystko otworzyłem, zgaduję. No.
Tu nic specjalnego nie ma. Czy musiałem tutaj już wszędzie być? Może nie z tym ciałem, dobra. Mhm. Tam jest cwaniak. Oj, co to? Co, co? Robot. Y, switch to armor penetrating bullets and... Alright, switch to normal bullets. Przy tym może znajdę jakąś broń energetyczną, bo najwyraźniej on z niej korzystał. Nie, tylko nanity. Znaczy w sumie to nie jest źle, ale... Okej. Jeszcze będę walczył z wielkimi robotami strażniczymi, tak? Gra nabrała dużo większych kolorów. A nabojów pancernych mam tylko dwie sztuki. Mapa. Jestem tutaj, a tu chyba jest moja winda. Tak mi się wydaje, tak. Okej, tam jest składzik. Tutaj gdzieś, jeżeli się nie mylę, była też, była też taka mała pakamerka. Skoczę tam, wydaje mi się, że tam jest dodatkowe wyposażenie, które aktualnie nie mam. To było otwarte? Tak, to było otwarte, okej. O, właśnie, skrzynka. Okej. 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 Doskonale. Naboje i nanity. Dobrze. Nie lubię tej muzyki. Wall, main droid traffic area. Maintenance droid. To jest taki dowcip twórców, że dopiero teraz rozumiem, co to jest. Wcześniej nie pomyślałem, żeby tam spojrzeć. Okej. Zapiszmy grę i udajmy się tej windy, której nas cały czas gani, pa, gania pani profesor. Pani profesor. Jest to, i do zakład, że to jest Shodan, ta z intra, tylko że w przebraniu. Ktoś z was chce, ze mną, chce się ze mną spierać?
Jest jeszcze jakiś kod, pamiętacie? On nam podał. Mm. Czekając na windę.
All right, calm down already.
jeden, dwa, cztery, pięć, jeden.
The access code to the conduit is one two four five one. I've got an autopsy at sixteen thirty, but let's grab a beer on the recreation deck afterwards. Sound good?
Fajnie. Tworzyła się winda, tworzyło się to. Tutaj najpierw. To wygląda jak pomieszczenie do zlutowania. A nie główny target. Głównym targetem jest winda, tak. Więc podjedźmy tutaj.
Do not waste time patting yourself on the back. Get down to that shaft to engineering and reset the primary reactor core. That will restore power to the elevator and you'll be able to get up to deck four. Get going.
Okej. Dobra. Mam zejść na dół, jak rozumiem. Nowy poziom. To ci niespodzianka? O nie. Tylko nie engineering deck. O nie. Wszystkim coś tutaj spadło przede mną i chyba spadło komuś na głowę.
You're now on the engineering deck.
O.
Find the engine core and reset it. This will restore power to the elevators. I'm getting some kind of strange readings from down there, so keep your eyes open.
Keep your, keep your, keep your eyes open. O, game cartridge. Mogę zagrać w, w sapera. W tej grze nawet saper może być straszny. Dobra. Co się dowiedziałem?
It's down to just a few of us now. Right after Valdez died, I, I guess I went a little nuts and started tearing things apart. But what do you know, I, I found two more rad hypes. Hopefully that'll keep me going long enough to figure a way past that damn turret. Who is that? Delacroix? Sanger?
Okej. Czyli jestem w nowym tym. Misja?
You're now on the engineering deck. Find the engine core and reset it.
Not interested.
This will restore power to the elevators. I'm getting some kind of strange readings from down there, so keep your eyes open.
Keep your eyes open. To jest bardzo dobry dowcip, keep your eyes open. Le lethal leaf.
Radiation hazard.
I co mam dalej niby zrobić? Aha. Mam latać na rad hypo.
Gdzie tu mam Rad Hypo? Psi Hypo Anti-Radiation. To działa przed czy po? Shortly after, tak? Czyli czeka nas bieganie po radioaktywnych korytarzach pełnych wściekłych i najpewniej też radioaktywnych potworów. Witamy na pokładzie inżynieryjnym. Wiedziałem, że tak będzie w momencie, kiedy tylko zobaczyłem tytuł, zobaczyłem, że rozdział się dzieje. Biegniemy w lewo, to ślepy zaułek. Spróbujmy.
Radiation hazard.
This is Xerxes. The coolant tubes are off limits to all personnel. To avoid possible detention and execution, please respect the will of the many.
Please respect the will of the many. Jestem pewien, że mam zamiar to zrobić. W ogóle to chyba jakieś ukryte miejsce znalazłem przypadkiem. Reload. Dobra, nie zapiszę jeszcze raz tej gry. Von Braun. Skrzynka. Mam nadzieję, że nic nie wyskoczy, kiedy będę hakował. Nie chcę się za bardzo spieszyć. Aj. Tu. Hmm. Okej. Siu. Okej.
The radiation must have locked the protective seals on engine core access. You're going to have to find some way to purge the radiation from the coolant tubes. Xerxes is blocking me out of the primary data loop, so I can't get any information to help you. He's working for them now.
Czyli Xerxes jest, pracuje dla nich, tak? A oni to... Tak na przykład... Kim są ci oni? O co chodzi z tymi cholernymi many, których ciągle słyszę? The will of many i tak dalej. Okej, wypijmy coś. Trochę się do, dopakujemy w ten sposób. Tego nie muszę trzymać przy sobie w sumie. A nie hybrid organ, ale dobra, będę trzymał na pewności, tak mi się kiedyś przydało.
Tu jest safe, tam jest little. Okej. Mapa. Tam jest little, jak rozumiem, czyli muszę dosprintować do, do bezpiecznej lokacji i zaaplikować sobie jak najszybciej anti, antyrad, a potem med, med, medpack, okej.
Keep your eyes open. You must find a way to purge these coolant tubes and get into the engine core. The ship must have some kind of backup system in place for just this kind of situation.
Okay.
What happened to me? Something.
Słyszę meny. Cześć, meny. Nigdy nie chciałbym żyć z takim pasożytem dookoła głowy. Dobra. Słyszę ich szepty znowu za plecami, więc... Przebiegnę się dalej, zerknę, czy mogę tam coś zrobić. Potem może chciałbym mieć kombinezon anty... Tak przykładem właśnie takim właśnie sytuacją. Okej. Okay. W tym tempie zużyję moje antyrady z chorą szybkością. Aha, niezależnie gdzie pójdę, efekt będzie taki sam. Oj, lag, panowie. Lag. Już dobrze. Przez sekundę miałem problemy. Okej, jak rozumiem, wszystkie drogi prowadzą do Rzymu. Oprócz tej, ta prowadzi gdzieś indziej. Okej. O. Ta muzyka bardzo mi się nie podoba. Ty podobasz mi się jeszcze mniej, paskudo. Okej. Stąd przynajmniej mogę do nich strzelać, jeżeli się któryś z nich pojawi.
I'm not sure what secrets you and your new buddy Captain Diego have got going up on deck three, but I intend to find out. If you continue to refuse to meet with me and my staff, you will leave me no choice but to register a complaint with corporate. If you won't take me seriously, perhaps Sergeant Bronson and her security staff will.
Mieliście ciekawe problemy tuż przed tym, zanim skończył się was, wasz świat.
Keep your eyes open. You must find a way to purge these coolant tubes and get into the engine core.
A, to jest moja misja.
The ship must have some kind of backup system in place for just this kind of situation.
To się z wami pożegnam, bo widzę, że minęło już trochę czasu. Nie chcę robić, nie chcę robić tych odcinków zbyt długich. Był z wami Alank dwa, to był siódmy odcinek naszego Let's Playa z serii System Shock dwa, a ta muzyka jest naprawdę psychodeliczna. Cześć! O nie!